Cześć, dzisiaj zapraszam Was na ten makijaż. Jak widzicie, są dość świeże, cukierkowe, ale przede wszystkim w brzoskwiniowych odcieniach. I dlaczego właśnie taki? Dlatego, że brzoskwiniowe odcienie są najbardziej takie podkreślające urodę, odświeżające dla każdego typu urody, dla każdego typu cery, dla każdego typu wieku, <laughs> chciałam powiedzieć, dla każdego wieku, niezależnie od tego, ile mamy lat, jaki mamy typ urody, czy jesteśmy blondynkami, brunetkami, szatynkami. To odcienie właśnie takie naturalne, brzoskwiniowe zawsze dodają nam świeżości w makijażu, więc mam nadzieję, że makijaż przypadnie Wam do gustu. Możecie go zawsze zrobić trochę delikatniejszym, możecie zawsze zrezygnować z tak podkreślonych ust i zrobić to też trochę delikatniej, wszystko zależy od Was. Miłego oglądania. Zaczynam od nałożenia balsamu z Naturalsa na usta. One były dostępne w sezonie zimowym. Pokazuję Wam, jakbyście się zastanawiały, czemu moje usta mają taki dziwny kolor, bo mam w tej chwili dość spękane. Natomiast jako baza pod cienie posłużył mi nowy korektor z Avonu. On jest świetny, szczególnie ten w odcieniu fair. Bardzo go lubię, jest bardzo lekki, jest też dość mocno matujący. I pierwszym cieniem jest beż, ale to jest połyskujący taki, może nie perłowy, ale połyskujący beż. I nakładam go, jak widzicie, dużym pędzlem pod same łuki brwiowe i w wewnętrzne części powiek. Będzie mi się też łatwiej dzięki temu później nakładać cienie i ten korektor mi się nie zroluje. Fajny jest ten kolor, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Muszę częściej po niego sięgać. I kolejny kolor to jest brzoskwiniowy z tej palety, to jest cień numer 2 i nakładam go, jak widzicie, za pomocą aplikatora do cieni. Bardzo fajnie się tym aplikatorem cieniuje, zresztą jak każdym. Jeżeli macie już w miarę wprawną rękę albo jesteście po prostu przyzwyczajone, to nie ma nic złego w tym, żeby właśnie w ten sposób nakładać makijaż. Po prostu rozcieramy, tak jakbyśmy rozcierały za pomocą jakiegokolwiek pędzelka. Jak widzicie, podjeżdżam dość wysoko z tym cieniem, prawie pod same łuki brwiowe, żeby uzyskać jak najfajniejsze przejścia. Teraz z tej samej palety sięgam po taki żółtawy cień i go nanoszę w wewnętrzne kąciki, a brzoskwiniowy nanoszę w zewnętrzne kąciki dolnej powieki, żeby makijaż wyrównać. Przyznaję, że chciałam w ten sposób zakończyć ten makijaż, ale stwierdziłam, że dodam jeszcze trochę kształtu mojemu oku przez nałożenie tego takiego brzoskwiniowo-czerwonego odcienia w zewnętrzne kąciki górnych i dolnych powiek i nakładam po prostu pomału, pomału, rozcieram i patrzę, czy już jest efekt taki no zadowalający, czy to jest to, co mi się podoba. Oczywiście Wy możecie z tego kroku zrezygnować i zostawić sam ten czysty brzoskwiniowy kolor. Myślę, że makijaż też w ten sposób będzie się bardzo fajnie prezentował. Oczywiście tutaj sztuka rozcierania na pierwszym planie, czyli wszystko musi być ładne, rozdymione, nie może być zbyt dużo granic widocznych. Dzięki temu makijaż będzie wyglądał na dopracowany.
No i czas na kredkę. To jest nowa kredka Avon Glow w kolorze Warm Sand, z tego co pamiętam. I ją nakładam w wewnętrzne kąciki oczu, pod łuki brwiowe, na linię wodną oka oraz jako rozświetlacz. Uwielbiam ten kolor, jest przepiękny i szampański. Boże, jakby było cudownie, <laughs> gdyby ten kolor powstał w formie takiego jakiegoś sztyftu czy grubej kredki, jako, wiecie, rozświetlacz, bo jest absolutnie przepiękny. Za chwilę, jak będę na policzki go nakładać, to będziecie widziały, jak pięknie się rozciera, jak pięknie wygląda na polikach. I efekt będę podpijać jeszcze za pomocą cienia z palety, ale tak naprawdę sam kolor też by mógł, sam kolor tej kredki dałby radę. Ona jest na tyle miękka, że ona absolutnie nie robi krzywdy w tej chwili, w sensie nie robią mi się jakieś dziury w makijażu, bardzo delikatnie ją, jak widzicie, rozprowadzam. A tutaj, jak wspomniałam, za pomocą cienia tego jasnego, to jest taki złotawo-żółtawy, beżowy kolor. Podbijam jeszcze efekt pigmentacji tego mojego koloru i nanoszę w miejsce, w którym naniosłam kredkę, żeby nie zebrał mi się po prostu tamten kolor. Tak, teraz czas na <laughs> róż w odcieniu peach. I tutaj, słuchajcie, zaszalałam, on jest bardzo napigmentowany. Jak widzicie, zrobiłam sobie cudowne placuszki, ale stwierdziłam, że zostawię, <laughs> szczególnie po jednej stronie, że zostawię i pokażę Wam klip, jak usuwam. Najpierw pochyliłam się w stronę pędzla do pudru, lekko roztarłam, jednak to za dużo efektu nie przyniosło, więc przeprosiłam pędzel, którym nakładałam podkład i rozcieram właśnie za pomocą tego pędzla róż. Jak widzicie, bardzo fajnie udało mi się te policzki stonować. Teraz czas na tusz do rzęs. Ja się zdecydowałam na Big and False Lash. Nie mam w tym makijażu eyelinera, więc chciałam mieć mocno, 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 mocno wytuszowane rzęsy. Na usta nakładam nową szminkę Color Trend w takim, widzicie, neonowym, brzoskwiniowym odcieniu. Jest przepiękna, ale lekko ją wklepuję, dlatego że ona jest bardzo nasycona i nie chciałam zbyt mocnego efektu. I dodatkowo jeszcze nakładam mój ukochany błyszczyk. I to właściwie wszystko, jeśli chodzi o ten makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać i pamiętajcie o kciukach w górę. Buziaki, do następnego razu. Pa, pa!